Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest układy nierówności liniowych, metoda graficzna. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru i coś do pisania. Moi drodzy, rozpoczynamy. Mamy pierwszy przykład zapisany na kartce. Tak jak wspomniałam wcześniej, będziemy zajmować się układami nierówności, ale podkreślam liniowych, bo układów nierówności jest mnóstwo, między innymi też programowanie liniowe jest związane z różnymi układami nierówności, dlatego my tutaj wprowadzamy takie układy trochę na poziomie liceum, chyba że macie też coś podobnego na studiach, zapraszamy. Jak to zrobić? Jak to zrobić metodą graficzną? No bo ogólnie ciężko by było rozwiązać układ nierówności liniowych pisemnie, bo po prostu by się podało jakiś zbiór albo przykładowe punkty, które należą i byłoby na tyle. Natomiast tu jakby warto umieć sobie wyobrazić, o co chodzi. Jak zacząć? No więc ponieważ jesteśmy w pierwszej części tego naszego cyklu, bo to będzie też cykl, gdzie będziemy rozwiązywać ile się da tych przykładów. No i co? Na początku oczywiście rysujemy sobie układ współrzędnych. Proszę się na to zadanie nie rzucać, nie robić go szybko, szybko, dlatego że można bardzo łatwo zrobić błąd. I teraz popatrzcie na swój układ nierówności. I ja bym chciała, żebyście na razie nie patrzyli w ogóle, jakie macie tutaj znaki nierówności. Chciałabym, żebyście spojrzeli na każdy z tych nierówności jako na równanie, ale oczywiście to jest tak między nami, ponieważ w szkole czy gdzieś tam pewnie pani by krzyczała, że przecież to jest nierówność, ale my musimy sobie jakoś pomóc. I o co chodzi? Tu zapisane są proste, które będziemy rysować. Ja sobie je wypiszę, bo będę musiała narysować prostą x równe minus 3, x równe 1. Będę musiała narysować prostą y równe minus 2 i y równe 4. Do tego dążę, żeby wiedzieć, jakie proste ja mam narysować, bo przecież muszę to przedstawić graficznie. No i co dalej? No teraz patrzę tu na te nierówności dopiero, bo one mi powiedzą, czy moja linia będzie prosta, czy przerywana, czy będzie pełna, czy przerywana. No i tak, tu widzę, że wszystkie są mniejsze równe lub większe równe, czyli ten znak równe jest dodany, więc każde będzie proste. Ja sobie to tak zapiszę, jakbym miała przerywane, to bym sobie zapisała na przykład tak. To nie ma znaczenia, po prostu to jest umowa między nami. No i zaczynam od narysowania tych dwóch x'ów. Pamiętamy, jeżeli mamy równanie typu x równa się, to jest prosta pionowa. Y równa się, liczbie oczywiście, to jest pozioma. Ok, no to bierzemy x równe minus 3. 2 i minus 3. Ma być nieprzerywana, czyli rysuję ją tak. Na razie nie zaznaczam żadnych szrafów, nic, bo potem można dostać oczopląsu od tego. Potem x równe 1.
Ok. No i mam na razie te dwie proste. Ja sobie jeszcze je tutaj podpiszę, żeby było elegancko. I teraz y równe minus 2. I też ma być nieprzerywana. Wy sobie bierzcie papier w kratkę, będzie Wam wygodniej. Y równe minus 2. No i 4. Raz, 2, 3 i 4. No dobra. Udało mi się tak mniej więcej zrobić ten rysunek. Mam moje proste, wiem gdzie jestem. I teraz dopiero patrzę sobie na te nierówności, najlepiej w takiej postaci. Pamiętamy, że ta nierówność, jak jest podwójna, ona nam mówi, że to, co chcę, jest pomiędzy jedną liczbą a drugą. Czyli patrzę na x. Czyli moje rozwiązanie w pierwszej nierówności jest pomiędzy jedną prostą a drugą, czyli jest tu. Ok? Jest tutaj. Czyli to jest taka tuba, która się tutaj ciągnie, może nie tuba, tylko nieskończony pasek, który ciągnie się pomiędzy minus 3 a 1. Ok. Jeżeli macie ochotę, może ja tutaj wezmę jakiś, akurat nie mam przy sobie, ale możecie to zaszrafować. Natomiast w przypadku tak łatwych przykładów nie polecam, bo rozwiązanie potem może być mocno zamazane, będziemy szrafować w następnych przykładach. Natomiast w przypadku drugiej nierówności rozwiązanie jest pomiędzy minus 2 a 4, czyli tu. Widzimy? Więc tak naprawdę część wspólna tego to jest dokładnie ten prostokąt. I to jest nasze rozwiązanie. Ale powiecie, co z punktami, w których stykają się te proste? No moi drodzy, to jest bardzo dobre pytanie, bo je też trzeba ogarnąć, bo tu ten obszar jakby, on się kończy i my nie wiemy, czy ten punkt styku należy, czy nie do tego obszaru. Ale ponieważ wszystkie nasze proste były całe, czyli nie były nieprzerywane, o może tak to powiem, więc ja te kółeczka zamalowuję. I dzięki temu możecie sobie ten obszar teraz przerysować gdzieś i powiedzieć, że to jest odpowiedź. Jeżeli jeszcze potrzebujecie do szkoły, możecie sobie zapisać punkty, w których są te przecięcia. Tu, moi drodzy, wszystko zależy od waszego prowadzącego, że tak się wyrażę. Jakie ma wymagania dalsze, bo tu nie ma jako tako takich ogólnych zasad. Po prostu jeżeli masz narysować, masz papier w kratkę, to widać po prostu, gdzie jesteś, na jakim obszarze, dlatego nie do końca pewne elementy są potrzebne. I to jest taki pełny rysunek, pełne rozwiązanie, nawet powiedziałabym bardzo mocno dopracowane. I to jest pierwszy przykład. Przechodzimy do kolejnego. Pamiętajcie, co powiedzieliśmy o tych prostych, przerywane, nieprzerywane. Co powiedzieliśmy o tym, żeby sobie nie zamazywać tych rysunków.
Bo powiecie, ale jak mam nie zamazywać, skoro muszę widzieć, tylko że jak zamażecie, to nie będziecie widzieć. I zaczynamy od czego? Zaczynamy od udawania, że to wszystko jest równe i wypisania sobie prostych. No tu mam x plus 2 równe 0. To pierwsze. No to muszę wyliczyć, czyli x równa się minus 2. Ok, to jest pierwsza. Tu mam y minus 1 równe 0, więc od razu sobie przeniosę tą jedynkę, czyli będzie równe 1. Druga prosta. No i tu muszę przenieść to wyrażenie. Będę miała funkcję liniową y równa się 1 druga x odjąć 2. Ok. I teraz muszę dopisać, jakie są tutaj, czy przerywane, czy nie. No tu będzie przerywana. Ok. Tu będzie normalna i tu będzie normalna. No i zaczynamy rysować. Jak rysujecie sobie funkcję liniową, to co jest tutaj na końcu, to zależy od Was, czy chcecie tabelkę potrzebujecie, czy nie potrzebujecie, czy widzicie na przykład od razu punkty przecięcia. Pamiętajcie, żeby robić to tak, jak umiecie. Najpierw rysujemy przerywane x równe minus 2. Ważna sprawa jest z tym przerywaniem, bo jeżeli nie zrobicie tego teraz, to potem nie będziecie wiedzieć, czy jak wyjdzie Wam ten obszar końcowy, czy ten punkt przecięcia należy, czy nie. Czyli to jest x równe minus 2. Teraz y równe 1. Ok. Tu ma być ciągłe. Y równe 1. Super. No i teraz to. 1 druga x odjąć 2. No i co z tym zrobić? No więc tak, pamiętamy, że ten punkt, ta liczba to jest b, prawda, minus 2. B jest przecięciem z osią y, czyli ja już mogę zaznaczyć sobie, że tu nie będę tego mocno zaznaczać, żeby mi się potem nie pomyliło, że to należy czy nie należy. Czyli mam minus 2, na pewno należy mi tu. I tu jakbym sobie wstawiła za y 0, mogę łatwo wyliczyć miejsce zerowe, które będzie wynosiło 4, bo 4 razy 1 druga jest 2, odjąć 2 jest 0. Czyli mam drugi punkt, ja zawsze sobie piszę to w taki sposób i tu też ciągła, najpierw połączę te i potem sobie przeciągnę dalej. Ja sobie zawsze to robię w taki sposób, że wyznaczam te dwa szczególne punkty, bo czemu nie? Bo mam te przecięcia z osiami i jakby wiem, jakbym sobie wyznaczyła punkt jeden tu, a drugi tu, to nie do końca bym wiedziała, co się dzieje, a tak mam takie punkty zaczepienia. Ok, no i podpiszemy, że tu jest y równe 1 druga x odjąć 2. Jeżeli macie życzenie, jeżeli macie potrzebę, ten punkt przecięcia i ten możecie sobie wyznaczyć. Wystarczy tutaj, że za y wstawicie sobie 1, a tu, że za x wstawicie minus 2 do tego równania.
I tu wiadomo, że widać, że to jest punkt minus 2 i 1. Ja tych punktów nie będę wyznaczać, bo one mi są tutaj niepotrzebne. Natomiast wracamy do nierówności. Ok, narysowaliśmy sobie te równania i patrzymy teraz na nasze nierówności. Tu wychodzi, że x ma być większy od minus 2. Bo jak przeniesiemy sobie tą dwójeczkę na prawo, to będzie x większy od minus 2. Co to znaczy większy do minus 2 dla takiej prostej? To znaczy, że one mają być minus 1, 0 i tak dalej, czyli idą w tę stronę. Czyli zobaczcie, ja nie chcę niczego po tej stronie prostej x równe minus 2, ja chcę tylko to. Więc w naszej wyobraźni wyobrażamy sobie, że my w ogóle nie widzimy tego, co jest tu. To w ogóle możecie sobie zakryć jakąś kartką, o na przykład tą, i nie widzimy tego. Po prostu tylko interesuje nas to. Co dalej? Chcemy y mniejsze bądź równe od 1. No i zobaczcie, jak to fajnie wychodzi z kartkami. Chcemy mniejsze bądź równe 1. Jeszcze raz sprawdzimy. Tak. Czyli chcemy tylko to, co jest tutaj na dole. No i teraz, żebym miała jakieś kartki, chyba że wezmę kalkulator i to będzie najlepsze. Czyli ja zakrywam to, czego nie chcę. I zobaczcie, co się dzieje. Ja mam tylko teraz tą ćwiartkę tutaj, to miejsce. No i teraz patrzę na ten trzeci. Y mają być większe bądź równe od tej prostej. Ha! Większe bądź równe. Jeżeli mamy proste, no to co to znaczy, że ja chcę wartości większe? To znaczy, że one mają leżeć nad tą prostą. Gdyby było mniejsze, to by leżały pod tą prostą. Czyli co ja chcę? Czy ja chcę tą część? Czy ja chcę tą część? No, wychodzi na to, że chcę tą część. Czyli to sobie mogę zaszrafować bez szrafowania 50 razy tych naszych rozwiązań i potem szukania, gdzie te szrafy się przecinają. Polecam taką metodę trochę depazuro, czyli zakrywanie kartkami. Na pewno macie kartek sporo różnych. Najlepiej, żeby one nie były w kratkę, jeżeli robicie na czymś w kratkę, tylko czyste i będzie to dużą pomocą. Ok, no i zobaczcie. Brakuje nam jeszcze czego? Brakuje nam tego, żeby zaznaczyć te punkty, które się stykają. I tu zobaczcie, dwie linie są ciągłe, więc ja mogę zamalować. Ale tu wystarczy, żeby jedna była przerywana i ja już muszę otworzyć, bo to jest część wspólna. No i moi drodzy, zakończyliśmy. Teraz idziemy do przykładu następnego. Te przykłady będą coraz ciekawsze, obiecuję. I mamy taki fantastyczny przykład. No to od czego zaczynamy? No zamieniamy to sobie dla nas na równania i liczymy, jakie mamy proste. Ja sobie tu już szybciutko zrobię i tu, moi drodzy, może się pojawić pewien problem, jeżeli chodzi o to. Ja tu w nawiasie dam tą nierówność, ok? Bo ten y tutaj jest z minusem, ok? I tu ja bym chciała tego y tu przenieść w takim wypadku, bo potem nie chciałabym, żeby był problem, jak ten znak ogarnąć.
Czyli to jest, ja sobie go będę tak zapisywać, czyli to będzie 2x odjąć 4. Mam nadzieję, że wszyscy widzą, że ten y został przeniesiony tutaj i to będzie y większe od tego, czyli wartości większe. No i mamy coś takiego. No i co z tym zrobić? W pierwszym przykładzie mieliśmy coś takiego, podwójną nierówność, czyli minus 4 jest tutaj równe 3x odjąć 4. A ja zapiszę tutaj znak. I 3x odjąć 4 jest równe 2 i zapiszę tutaj znak. Ok? Mam nadzieję, że to jest w miarę czytelne, jak nie, to róbcie od razu ze znakami. Czyli stąd wynika, że mamy co? Tu się skasują te czwórki, czyli będzie 3x równe 0, czyli po prostu x równe 0, czyli większe równe od 0. A co tutaj będzie? Tu stąd wynika, że jak ja przeniosę, to będzie 6, czyli x równe 6, czyli będzie 2. No i tutaj znak sobie ogarnę w takim wypadku. Mam nadzieję, że to jest czytelne, jeżeli nie, tutaj podam taką inną metodę, możecie sobie na tym etapie już przenosić, tylko jeżeli pamiętacie, przenosicie w podwójnej nierówności, jeżeli ja przenoszę minus czwórkę, to ją przenoszę po obu stronach, czyli będzie 3x mniejsze równe 6 i większe równe 0, bo tutaj będzie minus 4 plus 4 i dzielę na 3, czyli x większe równe 0 i x tutaj, o, tego typu można też zrobić. Tak jak Wam to pasuje. Czyli ja mam moje proste i jeszcze nie skończyłam i tu będzie y równe 4, czyli tak naprawdę tutaj jest tego typu sytuacja. Jeżeli za bardzo gmatwam, to róbcie to po swojemu, żeby było to dla Was czytelne. Ok, mamy taką sytuację, to linie teraz. Pierwsza linia jest przerywana, no to przerywam ją. Drugie są ciągłe, więc one będą takie. No i ta też jest przerywana. No to rysujemy, moi drodzy. Bardzo fajny przykład. Wszystkie są fajne zresztą. Ok, no to zaczynamy od tej prostej. Y, pamiętajcie, że jest przerywana, żeby nie zrobić sobie gdzieś problemu z tym. I teraz tak, minus 4 to przecięcie będzie z osią Y, czyli mamy tu minus 4, no i tu mam ten mój punkt. No i tu jak sobie wyzeruję, to wyjdzie, że przecina się z osią x w dwójce. Więc tak naprawdę, jeszcze raz tylko zerknę, żeby na pewno wiedzieć, że to jest to, co ma być. O! Zobaczcie, czyli tak, i to zrobiłam to, czego nie chciałam, żebyście wy zrobili. Y równa się 2x minus 4. Dlatego ja zrobię tak bardzo brzydko teraz i po grubie przerywano. Proszę, nie róbcie tego tak jak ja, Tylko od razu zróbcie przerywanymi. Ale można sytuację jeszcze uratować. Dobra. No i teraz zaznaczamy 0 i tu już możemy ciągłą. Jak zaznaczyć 0? 0 jest pionowe i zaznaczamy, jak mamy ciągłą, tak po prostu pogrubiając tą oś lub też mając jakiś sprytny pisak, czyli to jest x równe 0. Teraz mamy x równe 2. Tu już jest ciągłe. Ja sobie, a nie, tu niech będzie x równe 2. No i y równe 4 przerywane, żebym tym razem już 2, 3, 4, niech tu będzie, żebym Wam nie zrobiła brzydkiego rysunku. Ok. Dobra, tu można sobie ciągnąć. I to jest y równe 4. No dobra, mamy rysunek. Już coś nam się powoli tutaj widać mniej więcej, gdzie będzie rozwiązanie, bo zazwyczaj te obszary, no tutaj na poziomie liceum nie będzie tu nie wiadomo jakiego szału. Natomiast o co chodzi? Jak to sobie teraz ogarnąć? No mamy tak, co z tym? Tu ma być y większy od tej prostej, czyli większy, powiedzieliśmy, że są wtedy wartości nad tą prostą, czyli u nas to będzie nad, mimo że ona jest tak lekko pochylona, to będzie tak. Jakby były mniejsze, to by było tak. Czyli tu ona, chcemy te wartości, czyli tych nie chcemy. No to zakrywamy, weźmiemy sobie tą starą kartkę tutaj, czyli tych nie chcemy, chcemy większe. Ok, chcemy to. Dobra. Teraz chcemy coś, co jest, x-y mają być większe bądź równe 0. Tak. I mniejsze bądź równe 2. Zerem jest ta prosta, a tu jest 2. Czyli one mają być pomiędzy zerem a dwójką, tak jak to wyliczyliśmy tu. Czyli nie chcemy ani tu nic, ani tu, tylko chcemy dokładnie to, co mieści się pomiędzy tymi dwoma prostymi. Mam nadzieję, że to widać. Ja zakryję tą część kalkulatorem. O, chcemy to, co jest w tym pasku. Ale to nie koniec, bo okazało się, że jeszcze y mają być mniejsze od 4, nie? A mniejszy tu jest nasze y równe 4. Tu tak wystaje, to jest y równe 4. I one ma być mniejsze, czyli pod. Czyli tak naprawdę zobaczcie, tutaj tak zrobimy, żeby, o, tak, żeby było widać wszystko jeszcze bardziej. Czyli my tak naprawdę, o, jeszcze tu ładnie zrobimy, o, czyli my chcemy tylko to, co jest w tym malutkim cypelku. Tylko to. I to jest całość. I teraz te punkty. Powiedzieliśmy, że wystarczy jedna przerywana, żeby nie należał. Więc tak naprawdę tu mamy przerywane, tu mamy przerywane i tu mamy przerywane. Więc tak naprawdę będzie to taki obszar, który będzie po prostu bez tych punktów przecięcia. I to jest rozwiązanie tego przykładu. Mam nadzieję, że jest w miarę czytelne dla Was.
Mówię, ta metoda z tym chowaniem jest, wydaje mi się, dużo lepsza niż to szrafowanie. Teraz się naprawdę do niej na 100% przekonuję. I teraz, moi drodzy, czwarty przykład wydaje się najciekawszy, ma aż 4 nierówności, więc będzie się działo i już zrobimy to, ponieważ po trzech przykładach już umiemy to robić, więc zrobimy to sobie tak inaczej. Czyli od razu sobie wyliczymy stąd y mniejsze równe minus x plus 2, czyli będziemy rysować prostą y równa się minus x plus 2. Tu wychodzi y, ja sobie y przeniosę na tę stronę, czyli wychodzi y większe od minus x minus 4, bo tą czwórkę wtedy daję tutaj, a minus x zostaje. I teraz tu wychodzi y mniejszy równy od x plus 6, bo minus szóstkę przenoszę, a znak nierówności dopasowuję sobie, żeby wszystkie y były po lewej stronie. Bo jeżeli ja y, to nie jest tak, że ja muszę zawsze sobie tam tu przemnażać, dać minus razy minus 1, zmieniać znak nierówności. Nie. Jeżeli ja na przykład sobie odczytuję nierówność, każdy może sobie odczytać różnie, może być x większy od y, może być y mniejszy od x. Więc ja sobie mogę odczytać, że y jest mniejszy równy, ale zapisać go w taki sposób. Grunt, żeby zachowana była logika tego mojego znaku. Ok, i tutaj mamy y większy i teraz tak, jak ja przeniosę sobie na tę stronę, to będzie x odjąć 6, podzielę przez 2, czyli będzie 1 druga x odjąć 3. I myślę, że to jest w miarę czytelne. To jest taki przykład z gwiazdką trochę, więc jeżeli chcecie, to możecie sobie gdzieś osobno powyliczać te równania powolutku. I teraz tak, rysujemy pierwszą, czyli minus x plus 2. Tu będzie się trochę działo. Pamiętamy, to jest przecięcie z osią y. 2. No i minus x, czyli tutaj będzie raz, 2 dla x równego 2. I tu będzie ciągła, czyli ogólnie jak rysujecie sobie funkcję liniową, to widać, czy dobrze narysowaliście, czy źle, bo widać, czy ona rośnie, czy maleje i czy coś tam głupiego się nie dzieje, więc można szybko zweryfikować. Tu będzie 4, minus 4. No i minus 4 to będzie dla minus 4, tutaj 0, czyli i tu przerywana jest. Wyobraźmy sobie, że jest idealnie. O, czyli to jest y równe minus x odjąć 4, x plus 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
No i dla minus szóstki, czyli tu muszę jeszcze przedłużyć, tu będzie minus 6 i jest ciągła. Więc można sobie tak pociągnąć i w każdą stronę. No tu zaraz Wam pokażę, jak to ogarniemy. Tu jest minus 3, raz, 2, 3, pierwszy punkt. A jak sobie y wyzerujemy, no to będzie 6, bo tutaj 6 razy 1 druga jest 3, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i tu mamy przerywaną. No, tu moja prosta się tak raz krzywi, raz prostuje, ale jest w porządku. No i oczywiście zapomniałam podpisać tutaj, czyli to jest y równe 1 druga x odjąć 3, a tu jest y równe x plus 6. Mamy. I teraz zobaczcie, co nam ciekawego wyszło. Domyślamy się już, gdzie będzie ten obszar. Natomiast takie zadanie jak to, ono nie jest takie łatwe wbrew pozorom. I teraz ja bym robiła to tak po kolei. Na początku robię sobie pierwszą prostą, czyli biorę minus x plus 2. Ona jest tutaj. Nie? To jest ta prosta. I co ja chcę? Ja chcę mniejsze bądź równe, czyli chcę na dole prostej, czyli zakrywam sobie górę. Zakrywam sobie górę, jej nie chcę. Ok, tylko jak zakryję górę, to nie będę widziała mojego równania. Teraz tak, teraz chcę minus x plus 4. Minus x minus 4 i chcę większe, czyli chcę nad prostą. Czyli nie chcę tego. Czyli nie chcę tego. Chcę tylko to, co jest pomiędzy nimi. Ok. Teraz x plus 6 ma być mniejsze, czyli znowu pod tą prostą. Czyli zobaczcie, czyli ja mam tak, tak? I teraz jeszcze nie chcę dodatkowo tego. I to ma być jeszcze większe od tej prostej, więc domyślamy się od 1 druga x odjąć 3, więc domyślamy się, że naszym szukanym obszarem jest to. Oczywiście nie jest zawsze tak, że to jest to, co pomiędzy czterema prostymi jest. Czasami jest różnie, czasami jest coś na zewnątrz, czasami te proste są bardziej skomplikowane. Natomiast jak już rysujecie, wiele rysunków czasami po prostu widać, co jest rozwiązaniem. I tu zaznaczamy sobie nasze punkty, czyli ten nie należy, ten no w ogóle nie należą i te też nie należą. I to jest nasz przepiękny rysunek naszego ostatniego układu nierówności, który zrobiliśmy już wiedząc, że wiemy wszystko o poprzednich przykładach. I teraz, moi drodzy, to jest koniec tego zadania i to jest koniec tej części tego cyklu. Będziemy szukać coraz to ciekawszych przykładów, żebyście mogli z nami poćwiczyć te układy nierówności liniowych, bo one mogą być też z wartością bezwzględną. Tu się może naprawdę dziać sporo ciekawych rzeczy, więc zostańcie z nami. I teraz tak, jeżeli macie jakieś pytania, mail był na pierwszej stronie, zapraszam do kontaktu z nami.
Jeżeli macie jakieś ciekawe zagadnienia, pełne zagadnienia, które chcielibyście, żebyśmy przedstawili na kanale, to też piszcie. Jeżeli chcecie pojedyncze zadania, żebyśmy rozwiązywali, moi drodzy, tutaj też zapraszam, tylko pamiętajcie, że no, gdybyśmy każdemu rozwiązywali, kto do nas pisze, no to nie mielibyśmy czasu, żeby robić filmy na kanał. Zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia filmu, do wsparcia kanału, szczegóły w opisie. No i cóż, widzimy się w następnej części.